Tell me something, it might just take the pain away. See, I've been thinking a million things I wanna say.
Za dokładnie 4 dni mam swoje 30. urodziny i zawsze, kiedy zbliżają się moje urodziny, to się mega cieszę, nie mogę się doczekać, to jest mój ulubiony dzień w roku, a tym razem jestem przerażona.
Trying to keep it cool while I'm hovering for the kiss. 'Cause I've been needing you like old-fashioned orange slice, sweet like daiquiri with strawberry crushed ice. Know you like a margarita.
Dostałam zalecenia od mojej fizjoterapeutki uroginekologicznej, żeby dość regularnie ćwiczyć te mięśnie dna miednicy i je rozluźniać. I w mailu wysłała mi linki do konkretnych filmików na YouTubie, które mam robić. Otwieram jeden z nich, a tam taki tytuł. Patrzę na to i tak, no dobra, mogę to robić. <laughs> Podlinkuję Wam w ogóle te ćwiczenia w opisie, bo ostatnio o nie pytaliście, a laseczka jest całkiem w porządku. Zaczynam się do niej przekonywać i rzeczywiście, co najważniejsze, widzę efekty tych ćwiczeń. Co jest zabawne, bo na początku strasznie się irytowałam, nie potrafiłam oddychać tak jak trzeba oddychać i gdzieś tam strasznie sprawiało mi to dużo problemów. A teraz rzeczywiście nawet podczas treningu siłowego widzę, że ten poprzeczny brzucha mi dużo lepiej pracuje, inaczej pracuje, lepiej się aktywizuje całe mięśnie core, więc działa. Ten chaos oznacza tylko jedno. Dzisiaj mamy dzień nagraniowo-sesyjny. I to wszystko trzeba zanieść do auta. Komentarze o tym, że nie jest mi tak źle bez grzywki za 3, 2, 1. <laughs> Czas start. Zawsze jak gdzieś tam się pokazuje bez grzywki, to dużo osób mi pisze, że fajnie wyglądam i żebym tak została. Ale uwierzcie mi, nie. Grzywka to jest część mojej tożsamości i ona zostaje ze mną do śmierci, więc... Do czego to doszło, że sama się maluję na sesje zdjęciowe i na nagrania? Nasz biznes się deeskaluje, to znaczy zazwyczaj jak ktoś jest, nawet w świecie właśnie influencerskim, rozwija się, rośnie, to zatrudnia coraz większą ilość osób. My z Patrykiem uczymy się coraz większej ilości rzeczy, co prowadzi do tego, że <laughs> pracujemy coraz więcej i deskalujemy nasz biznes. Wszystko kończy się na nas. Bimbej. Masz zachwyconą minę, że jesteś na vlogu. Zaledwie kilka dni temu byliśmy na mega kameralnym koncercie Green Day. Jak zobaczyliśmy ten merch, to wiadomo, że trzeba było kupić na pamiątkę. Ja bardzo żałuję, słuchajcie, że Taylor Swift ma taki do dupy merch. Wszystkie rzeczy, które gdzieś tam zamówiłam, są słabej jakości. To jest jedna rzecz, są brzydkie. Green Day ma super merch. Wszystkie rzeczy, które zamawiam Patrykowi, bo to jest mój najłatwiejszy prezent dla mojego męża, kupić merch Green Day.
Jest super, że chcę się w tym chodzić, bo to po prostu jest ładny ciuch i ładnie wygląda. Co ja robię? Gdzie ja, czego ja szukam? A już wiem. Dobra. Testujemy nowy sprzęt. Słuchajcie, mam prompter, jak w telewizji. Tak wygląda. Tu mam tekst i dzięki temu myślę, że nagrania będą szły coraz szybciej i coraz łatwiej, bo bardzo często gdzieś tam odpływam myślami albo zaczynam jakiś inny temat, albo gdzieś tam się gubię, więc posiadanie takiego tekstu przed kamerą naprawdę myślę, że mega mi ułatwi sprawę, jeśli chodzi o te wszystkie materiały edukacyjne albo moje rozkminkowe, więc nie mogę się doczekać dzisiejszych nagrań i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Nie w toku, tylko nie w rzeczywistości. Wiecie, jak się już sprawdzi, jak będziemy to robić. Zabrakło mi słów, bo nie miałam tego zapisanego na prompterze, wiadomo. <laughs> Jezu, jak dużo łatwiej było z prompterem. Nagrywałam dzisiaj film, w którym gdzieś tam mówiłam swoje rozkminy i zależało mi na tym, żeby być dobrze zrozumianą, więc dzięki temu, że miałam gdzieś tam te teksty i wskazówki na prompterze, to powiedziałam dokładnie to, co chciałam powiedzieć, a nie to, co czasami podsuwa mi mój mózg i potem w montażu żałuję, że coś powiedziałam, <laughs> bo nie wiem, skąd to wyszło. Macie tak czasami, że z dupy nagle <laughs> wasz mózg mówi coś, czego nie powinien mówić, albo nie chcecie, żeby to mówił, więc to mi naprawdę mega ułatwiło roboty, super sprawa. Teraz przebieram się i lecimy na drugą część nagrań, bo będziemy dzisiaj szykować materiały do najsłodszego wyzwania fitness w internecie, czyli do Fitmas, który jest co roku w grudniu na moim kanale i na moim blogu. Aż się uśmiecham. Fitmas to po prostu jest czas na uśmieszki. Jest 7 listopada, a my jesteśmy na sesji świątecznej, bo przygotowujemy się do moim zdaniem najsłodszego wyzwania treningowego, jakie istnieje w internecie, czyli do mojego wyzwania Fitmas, które robię co roku. Jest to wyzwanie świąteczne w formie kalendarza adwentowego. Jest zawsze kalendarz adwentowy z treningami i w tym roku jednym z głównych partnerów wyzwania jest marka Loccitane, która robi też, zobaczcie, jakie śliczne kalendarze adwentowe. I zaraz Wam pokażę, co jest w środku. Można je dostać w naprawdę fajnej cenie. Zobaczcie na to. W tym roku ich odsłona wizualna kalendarza jest inspirowana latami 70. Co widać? W tym kalendarzu są zarówno kosmetyki do ciała, do włosów i do czego jeszcze może być? Do twarzy, tak? To jest osobna kategoria. Widzicie, taka ze mnie jest influencerka kosmetyczna. Między innymi balsam pod oczy, mleczko do ciała, żel pod prysznic. Żele pod prysznic obłędnie pachną, ale coś, co mi się też ostatnio bardzo podoba, bo testuję już od jakiegoś czasu te kosmetyki od Loccitane, to jest krem do rąk. I zaraz go znajdę, bo chcę Wam pokazać. Jest tak gęsty i taki ma jakby...
Tak, konsystencję. Monia, ty powiedz, jaki on jest?
Ja lubię te kosmetyki, mają wspaniałe salony sklepowe, tak?
Chodź tu.
Ale ja jeszcze widziałam, że jest tutaj kula do kąpieli.
O, tak? To ty już otwierałaś, to nie jest nic fair, jeszcze jest listopad.
Tylko nie pamiętam, pod którym okienkiem.
W każdym razie, jeśli będziecie mieli okazję albo właśnie kupić sobie ten kalendarz i przetestować po prostu wszystkie różne kosmetyki, albo po prostu chcecie spróbować jakichś kosmetyków Loccitane, to bardzo Wam polecam ten krem do rąk. Już wiem, co chciałam powiedzieć, bo on jest taki gęsty, musicie zobaczyć.
Tutaj też krem.
Dam Ci też, bo trochę dużo dałam.
Przyda mi się.
Masz?
Dziękuję.
I poczuj to, poczuj to, dziewczyno. Nie pachną. One wszystkie ładne.
Nie do rąk, a jak tobie na nosek, no trudno.
Będę miała nawilżony nosek, mydełko, żel pod prysznic.
Żel pod prysznic.
Ogólnie to jest dobra opcja, żeby sobie przetestować różne kosmetyki, nie?
Najlepiej, tak, żeby poznać ogólnie markę i przetestować, czy chce się kupić pełną takie, wiesz, wersję. Boże, czy ja nie umiem czytać? A może któryś z tych jest...
Żel pod prysznic. Dawaj, ja wiem, jak to sprawdzimy najszybciej. To jest oficjalne. Monia nie potrafi <laughs> czytać.
Jak to? I nie, nie, przepraszam bardzo.
Jest?
Mulsująca kostka do kąpieli.
A kostka, no to kostkę już znalazłyśmy chyba.
I mu jest mulsująca i do kąpieli.
Dobra, zaliczamy. Nie musi być kulą, może być kwadratem.
Tak, tak.
Może być kostką.
Inna wersja.
Zwracam ci honor.
Dziękuję.
Zwracam ci honor. Umiesz czytać.
Menadżerkę, która nie umie czytać, to byłby mały problem.
Byłby problem, byłby problem. Można dostać te kalendarze na stronie, nie? I w salonach, więc
Tak. A w salonach jeszcze je super pakują.
tak, na prezent. Więc jak chcecie komuś zrobić miło na grudzień, to polecam.
Wrzucić, że jak będzie mówić o tym pakowaniu, nie?
Dobra, dobra, spoko.
To przyniosę te papiery i produkty.
Dzisiaj na obiad w Marteczki Kuchni burgery w wersji bardziej fit. I tak wiem, że mam na sobie dzisiaj bluzę z wczoraj. Kim jesteście, żeby mnie oceniać? Po prostu jest taka pogoda, zaraz wam pokażę. Szaro, buro i naprawdę mega listopadowo. I o ile listopad lubię, bo to jest miesiąc moich urodzin, więc jestem listopadową dziewczyną, to takie dni nawet mnie potrafią zdołować. Szaro, ciemno. W sam raz na bluzę komfortu. Jest długa, luźna, idealna. Burgery z Biedry są naprawdę dobre i co ważne, jeden ma 100 gramów, więc kalorycznie bardzo fajnie to wychodzi na obiad, zwłaszcza jak gdzieś tam pilnujecie tych kalorii i nie chcecie wstrząknąć 1000 na jeden posiłek.
I teraz jedna bardzo ważna rzecz. Zaczynamy blok numer 2. Możesz zrobić to hop tutaj. Czyli tylko unosimy kolano. No i po live'ie dla osób wspierających kanał, ale strasznie dobrze mi się dzisiaj prowadziło live'a. Po ostatnich przebojach i zacięciach i wszystkim tym stresie, dzisiaj wszystko fajnie poszło, była super atmosfera, więc bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną na tym kanale i że mogę z Wami ćwiczyć. To jest naprawdę sama przyjemność. Za 2 dni mam urodziny i miałam Wam o tym pogadać i ciągle gdzieś tam latam i z tymi myślami, a nie mam czasu, żeby się z nimi podzielić. Przeraża mnie ta trzydziestka. I wiem, że to jest tylko liczba i tak jakby, wiecie, to nie jest nic takiego i ja cały czas powtarzam zawsze, że tyle ma się lat, na ile się czuje i w ogóle jak człowiek z sobą zarządza i w ogóle. Mam wrażenie, że dookoła tego wszystkiego jest też taka otoczka, wiecie, że ludzie mówią, o, masz trzydziestkę, teraz będzie twoja 30. urodziny i to jest takie, wiecie chyba o co mi chodzi? Myślę o tym od ponad 2 tygodni. Jak miałam te 18 lat i sobie wyobrażałam siebie, jak będę miała 30 lat, to myślałam, że będę dorosła. <laughs> I że będę ogarniać życie i że wszystko będę miała ułożone i że będę miała 30 to już taka pani. Jak masz 18 lat, to ci się wydaje, że 30 to jest taka pani. Mam za 2 dni tą 30 i ja się czuję dalej Marteczką i nie czuję dużej różnicy pomiędzy mną teraz, a mną jak miałam 18 lat. Oprócz tego, że mam trochę bardziej poukładane w głowie i mam wrażenie, że człowiek trochę bardziej wie też, czego chce, więc nie wiem, więc jakaś tam część mnie się stresuje, że to już jakaś taka, że już ten czas leci i go nie cofnę i będę coraz starsza i że to życie leci. I tak jakieś, nie wiem, mam takie myśli fatalistyczne w ogóle ostatnio, że strach się bać. A z drugiej strony nie chcę, żeby mi to przyćmiło urodziny, bo ja jestem z tych osób, które bardzo lubią świętować swoje urodziny i co roku gdzieś tam staram się je wyprawiać i to jest mój ulubiony dzień w roku i to jest takie fajne, że mam urodziny i jestem jak dziecko, jeśli o to chodzi. No i nie chcę, żeby mi ten strach to przytłoczył w ten piątek. Z roku na rok coraz bardziej czuję presję społeczną, jeśli chodzi na przykład o dziecko. Ja jestem na etapie, w którym ja cały czas nie wiem, czy chcę mieć dziecko i ja nie wiem, czy to się kiedyś zmieni, a z roku na rok czuję coraz większą presję ze strony społeczeństwa, ze strony nawet znajomych ostatnio, ze strony po prostu świata. I że jako kobieta, która ma 30, to ja już powinnam już teraz jak najszybciej zajść w ciążę, bo już mi zegar tyka i w ogóle. I ja jak mam takie myśli, a jak wiecie, mam też zaburzenia lękowe, więc potrafię się mega nakręcać, to piszę do Binga. Już wam kiedyś o tym mówiłam, że piszę do sztucznej inteligencji i z nią rozmawiam. No i napisałam do Binga i mówię, słuchaj, że mam niedługo 30 urodziny, stresuje mnie ta presja czasu i presja tego, że powinnam mieć dziecko, a ja nie wiem, czy chcę mieć dziecko. I myślałam, że Bing mnie pocieszy, a wiecie, co on mi odpisał? Że powinnam umówić się na konsultację ze specjalistą do spraw płodności.
<laughs> Więc było jeszcze gorzej. To, co mnie bardzo pociesza w tym wszystkim, żeby nie było tak pesymistycznie, bo ja ogólnie nie lubię, jak tak jest za dużo babolenia, bo uważam, że ogólnie cały świat baboli, więc ja też bym nie chciała, żebyście się dołowali moimi vlogami, że Taylor Swift jest ode mnie starsza o 4 lata. I jest na top topie świata, żyje, wszyscy chcą być z nią, wszyscy chcą być z nią, jest śliczna, ma koty i wszystko jej się układa, więc jest jakieś życie po tej 30. Taylor mi to pokazuje. I słuchajcie, najlepsze w tym wszystkim jest to, mówiłam to Patrykowi już, że ona zawsze będzie ode mnie starsza 4 lata. <laughs> Więc zawsze będzie mogła mnie tym pocieszać. <laughs> Patryk, jedźmy do domu już bzdury pieprze. <laughs> Ostatnio we vlogach nie przewijał się w ogóle motyw mojej aplikacji Codziennie Fit, którą cały czas robimy, ale temat nie umarł. Po prostu jesteśmy właśnie na etapie, gdzie pracujesz nad tym zespół i aplikacja się tworzy i słuchajcie, dzisiaj mamy pierwsze spotkanie, na którym coś już zobaczymy i zobaczymy, w którą stronę poszły prace, więc nie mogę się doczekać. Na spotkaniu okazało się, że możemy już pobrać pierwszą wersję aplikacji. To znaczy, nie można na niej nic zrobić, tak naprawdę można się tylko zalogować, ale to już jest jakiś, wiecie, taki namacalny postęp. Na aplikację będziecie musieli jeszcze troszkę poczekać, ale prace się już toczą i powoli będzie powstawać najlepsza aplikacja fitness, obiecuję. To już dziś 10 listopada, czyli moje 30 urodziny i już jest po 10:30, więc na pewno się urodziłam 30 lat temu. I słuchajcie, mam taką tradycję, że w każdej urodziny staram się zrobić trening. Przez wiele lat to było 10 km. To jest mój sposób na to, żeby świętować to, że mogę, że jestem zdrowa, że kolejny rok mogę być aktywna. Chcę to doceniać, nawet jak mi się nie chce, bo dzisiaj wcale mi się nie chciało iść, ale ważne, że poszłam, zrobiłam i teraz mogę zacząć resztę świętowania. <laughs> To będzie super dzień. Mam przynajmniej taką nadzieję. Zaczynam się szykować na moją imprezę urodzinową i z jednej strony nie mogę się doczekać, a z drugiej strony powiem coś, co na tych weekly vlogach słyszeliście już milion razy, <laughs> czyli troszkę się stresuję. Zamówiłam lożę w takim pubie, który ma też różne gry i rozrywki i nazywa się Zagrywki. Taki pub jest we Wrocławiu i jest też, z tego co wiem, w Warszawie. Zamówiłam też jakieś atrakcje, beer ponga, karaoke i mam nadzieję, że to będzie fajny i udany dzień. Zawsze marzyłam o imprezie z karaoke i jeszcze nigdy na żadnej nie byłam, więc mam duże oczekiwania odnośnie tego. Maluję się, ubieram i idziemy. Zastanawiam się właśnie, co ubrać, ale stwierdziłam, że mam taką sukienkę, której gdzieś tam nigdzie nie zakładałam, a która wydaje mi się odpowiednia na trzydziestkę.
Dobra, szybki outfit check. Tak wygląda moja sukienka. Teraz mam skarpetki, ale będę miała do niej takie brokatowe buty. Zresztą zobaczycie. A teraz robię super patent. Zakładam zaraz na to spodnie, bluzę <laughs> i przebiorę się już na miejscu. Nie, a nie byłaś nigdy, nie dowiesz się. What you just made me, oh, what you made me do. Jakie to były wspaniałe urodziny, jaka świetna impreza, jestem tak zadowolona. A tak się bałam, oczywiście niepotrzebnie. Muszę wam powiedzieć, że wiele razy w ciągu tego roku czułam się samotna i miałam wrażenie, że nie mam nikogo zbytnio oprócz Patryka. I wczoraj do mnie dotarło na urodzinach, że tak nie jest i jestem w ogromnym błędzie i mam dużo fajnych ludzi wokół siebie, ale czasami chyba sama gdzieś tam ich nie dopuszczam. I w piątek, jak byłam otoczona tymi wszystkimi znajomymi i potem oni mnie pytali o różne rzeczy, pytali mnie o Hyroxa, pytali mnie o moje sprawy, wiedzieli wszystko, byli na bieżąco, bo gdzieś tam dali z siebie ten wysiłek, żeby gdzieś tam się interesować, mimo tego, że ja jestem naprawdę trudną przyjaciółką. Jak mam ciężki czas, to się zamykam i wtedy w ogóle nie opowiadam o sobie. Trzeba czasami ze mnie albo na mnie wymusić wyjście, albo właśnie wymusić, żebym coś powiedziała i im się chce to robić. Bardzo to doceniłam w piątek, aż chce mi się płakać, po prostu czułam się taka kochana na tych urodzinach i tak fajnie, jak już dawno się nie czułam i myślę, że byłam w błędzie często przez ten rok. Ale to wynika z różnych rzeczy, bo dużo się pozmieniało. Ten okres przed 30, między 25 rokiem życia a 30, to jest taki okres moim zdaniem, gdzie dużo znajomości się weryfikuje i gdzie czasami okazuje się, że rozjechaliście się tak totalnie, że już jesteście dla siebie obcymi ludźmi, albo że inwestujecie w kogoś, kto nie inwestuje w ogóle w was i ma was gdzieś. Ja też się na tym złapałam, że gdzieś tam goniłam też za ludźmi może, którzy... Ja za nimi goniłam, a oni mieli to gdzieś i to było takie wieczne ganianie się w kotka i myszkę. W piątek mnie to bardzo właśnie uderzyło, kiedy gdzieś tam opowiadałam o czymś i wszyscy wiedzieli, o czym ja opowiadam, bo oni się sami zainteresowali, nawet im tego nie mówiłam, tylko gdzieś tam to śledzili. To było dla mnie tak urocze, no, że no cały czas mi uśmiech nie schodził z buzi i też cały czas jak myślę o tych urodzinach, wracam do nich, to sobie myślę, kurczę, jaka ja byłam głupia, wiecie, to jest... Czuję się jak w takiej komedii romantycznej, jak on za nią lata, ona tego nie widzi, na końcu ona się właśnie orientuje. No to ja jestem tą osobą, która się teraz zorientowała, że mam naprawdę fajnych przyjaciół A gdzieś tam czasami nie, może nie odpycham, ale zamykam, nie dopuszczam do siebie, więc mam zamiar to zmienić. I oczywiście dostałam też w ogóle super prezent i muszę Wam pokazać. Przede wszystkim wjechał tort bezowy. Jak ktoś mnie zna, to wie, że ja uwielbiam bezę, więc to, że był tort bezowy, to już była dla mnie bardzo duża atrakcja. A druga, jak tylko zobaczyłam to, to już <laughs> wiedziałam, że będzie super. Dostałam od nich winyla najnowszej płyty, a właściwie re-recordingu starej płyty Taylor, 1989, to jest jedna z moich ulubionych też płyt. W ogóle ta okładka też jest śliczna. Nie mam gramofonu, ale bardzo chciałam i tak sobie kupić właśnie tego winyla, bo podobała mi się okładka i stwierdziłam, że albo gdzieś powieszę na ścianie, albo gdzieś, wiecie, tak postawię jako ozdobę. Więc dostałam i jest świetny. I oprócz tego dostałam też kilka innych prezentów. No i właśnie to jest to, co też mnie bardzo wzruszyło, bo prezenty były bardzo dopasowane do mnie. Między innymi w paczce był taki kupon na warsztaty kreatywne, bo jakiś czas temu byłam, jakiś czas temu to było rok temu, byłam na, słuchajcie, warsztatach robienia wianków świątecznych i bardzo mi się podobało, mimo tego, że ja mam dwie lewe ręce do artystycznych rzeczy. I właśnie będę mogła iść na takie warsztaty kreatywne, ale były też, widziałam już w ofercie na stronie, warsztaty z automasażu Kobido, więc nie wiem też, czy na to nie pójdę. Więc bardzo fajna rzecz, żeby gdzieś tam się też odciąć od pracy i zrobić coś dla siebie. I oprócz tego dostałam też bon do mojego najukochańszego sklepu. Wy wiecie, jak oglądacie weekly vlogi, to wiecie. Dostałam bon do TK Maxa, więc prawdopodobnie w następnym vlogu idziemy na zakupy. Bardzo fajne prezenty, ale jeszcze lepsze od prezentów było to spędzenie czasu z ludźmi, dla których jestem, mam wrażenie, ważna. Świetnie się bawiliśmy. Na początku się troszkę obawiałam, jak to będzie, czy im się spodoba w tych zagrywkach. Ja bardzo, bardzo chciałam iść na karaoke, a nigdy nie byłam na takim prawdziwym karaoke w takim pokoju, ale wiem, że dużo osób się wstydzi, nie lubi śpiewać i zastanawiałam się, jak to będzie, a okazało się, że wszyscy śpiewali, po prostu robiliśmy tam taki performance, <laughs> że zapamiętam to do końca życia. Było przecudnie, świetnie się bawiłam, zdarłam sobie gardło na tym karaoke i w nocy zarządziłam już, że już jestem stara, mam 30 lat, ja muszę iść spać i się regenerować, ja już nie mam zdrowia na takie imprezy, więc no będę wspominać na pewno tą 30 i jestem w siódmym niebie, w siódmym niebie. Muszę Wam powiedzieć, że na początku te wszystkie ćwiczenia na mięśnie dna miednicy wywoływały u mnie mega frustrację. Nie mogłam tego wszystkiego poczuć, nie mogłam poczuć tego oddechu, nie mogłam poczuć, że coś rozluźniam i strasznie się denerwowałam, miałam takie, że to jest bez sensu, ale zmuszałam siebie dzień po dniu, dzień po dniu, dzień po dniu i teraz na przykład już czuję, co robię. <laughs> Może to brzmi dziwnie, ale już czuję, co robię, czuję, jak oddycham, czuję, że coś tam się rozluźnia i widzę też różnicę na co dzień, widzę różnicę nawet na treningu, łatwiej mi jest wyczuć, Mięsień poprzeczny brzucha, bo on jest bardzo często nieaktywny, więc łatwiej mi go napiąć na przykład podczas treningu siłowego i czuję, że ten core trochę inaczej pracuje. No i czuję, że po prostu te mięśnie na miednicy lepiej też funkcjonują, więc bardzo się z tego cieszę. Jestem mega ciekawa, czy jak pójdę teraz na wizytę kontrolną, to będzie też widoczna różnica na USG. Wiem też, że ostatnio ten temat bardzo Was zainteresował pod ostatnim filmem, gdzie o tym też wspominałam, o moim tygodniu treningów i właśnie o tych mięśniach dna miednicy, to bardzo dużo osób komentowało, więc ja też czytałam Wasze komentarze, widzę potrzebę i na pewno jakieś treści na ten temat pojawią się prędzej czy później na kanale, więc trzymajcie kciuki. Jeszcze nie idziemy spać. Muszę się rozciągnąć do końca. Jeszcze chwila. Nitka chodzi zawsze ze mną spać i jak czasami jest tak, że pójdę później niż normalnie, to właśnie tak robi. Siedzi na schodach, albo czeka, albo miauczy i ona już chce na górę, bo ona idzie spać mi na głowie. A czasami jak na przykład pada, albo jest z jakiegoś powodu ciemno, to jej się porypie wtedy to i na przykład w środku dnia mnie woła na górę, bo jest już ciemno, więc już trzeba iść spać. Nieważne, że jest 15. <laughs> Zaczynałam tego vloga z taką szczerą myślą, że naprawdę boję się przekroczenia tych 30 lat i tych 30 urodzin. I jeszcze w czwartek wieczorem, tuż przed urodzinami, mówiłam właśnie Patrykowi, że ja nie chcę, że się boję, że w ogóle nie chcę, żeby ten dzień nadchodził. Ale obudziłam się dzień po, obudziłam się teraz 2 dni po i nic się nie zmieniło, dalej żyję, w plecach mi nie strzela, czuję się tak samo, jak czułam się przed, oprócz tego, że mam teraz taką pewność, że mam naprawdę fajnych ludzi wokół siebie. Chyba nie było tak strasznie. I muszę przyznać, że jestem ciekawa, co przyniosą mi teraz te kolejne lata i kolejna dekada, więc zobaczymy. Ja na pewno nie mam zamiaru zwalniać i nie mam zamiaru dziadzieć i myślę, że dużo właśnie od tego zależy. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Widzimy się już niedługo. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A na dzisiaj to już wszystko. Hejo!